Witam serdecznie, Kris Rolnik. Na dobranoc mówi, nie, trzeba świnie poodkurzać, ludzie kochani, no. Taka jest akcja wapno, to jakieś błoto, jakieś coś, kuźwa. Kompresorem to to wydmuchać, a gdzie tam to jeszcze? Po całej kabinie tylko na lewo, na prawo. Świnia musi wyglądać uczciwie, nie ma to tamto. Trzeba tu trochę poodkurzać mojego świniaczka. Chodzi dobrze świnka. Po wymianie oleju bardzo dobrze się czuje, nic jej nie dolega. To teraz trzeba trochę poczyścić, bo normalnie żal kropka p l. Jakby tak każdy po sobie sprzątał, to ja bym miał mniej roboty. A dziadek jak to dziadek, przyjedzie z pola upieprzony, wykurzone po sam dach, trzaśnie drzwiami, zamknie i idzie do domu. A to Chrisy to trochę poodkurza, posprząta. Się nazbierało też tego dziadostwa. Tu muszę jakąś blachę wymyślić, bo akumulator stoi tam. Akumulatory mają u mnie bardzo duży obieg. I muszę sobie właśnie wziąć i tu taką blachę jakąś. Znaczy może nie blachę, bo coś takiego fajnego. Ten ręczny, żeby był z drugiej strony, byłoby lepiej. Bo tak, tak to tutaj jest skrzynka pusta. To żeby jakąś narzędziówę by się fajną zrobił w podłodze. No to coś pomyśleć jakiegoś takiego, wiecie. Może jakieś zawiasy przyspawać i jakoś tutaj ją przeciąć, żeby i tak jest pod gumą. Tu ją wyciąć, żeby to ładnie się otwierało, zamykało i jakaś tam skrzyneczka będzie na jakiegoś bolca. Bo zaraz gdzieś postawisz na łące, zaraz to się miły znajdzie, że przyjdzie i ci wyciągnie ze skrzynki. To nie ma tak, że nie. Tylko postaw. Pozdrawiam serdecznie. Witam serdecznie z warsztatu Krisa Rolnika. Kris Rolnik właśnie sobie podkurzył osiemdziesiątkę i słyszy. Coś tak kapie. Chcę pomachać rączką, lampa się odpali, odpali się. I piękny deszczyk. Na taki właśnie czekałem dwa tygodnie. Nie tylko ja pewnie na naszym rejonie czekaliśmy na taki deszcz, żeby właśnie był fajniutki, taki delikatny, spokojny. No, teraz tutaj doodkurzam osiemdziesiątkę, doczyszczę sobie trochę szyby. Gdzieś tam się pokurzyło ostatnio. Niby dzisiaj umyłem, bo był na myjni jeszcze. Trzeba dbać, bo to chyba jedyny traktor, który będzie mi służył do mojej emerytury. Pozdrawiam.